Cześć, witam Cię na naszym kanale AFRISO. Dziś pokażę Ci pięć sposobów na zabezpieczenie Twojego kotła na paliwo stałe przed niską temperaturą powrotu. Serdecznie zapraszam. Powiedzmy sobie najpierw, dlaczego powinniśmy dbać o odpowiednią temperaturę wody powracającej do kotła. Zobaczcie, otaczające nas powietrze ma możliwość absorbowania y, wody, tak? Czyli można powiedzieć magazynowania tej wody. Im wyższa temperatura powietrza, tym więcej wody jest w stanie zmagazynować. Jeżeli obniżymy temperaturę powietrza, to ta woda zawarta w nim musi się gdzieś wykroplić. Najczęściej wykrapla się na najchłodniejszych powierzchniach. Dlatego teraz pokażę Ci to na przykładzie butelki wyjętej z lodówki. Zobacz. Teraz witam Was w naszej kuchni. Teraz Wam pokażę, co dzieje się z butelką wyciągniętą z lodówki. Zobaczcie, cała woda z tego pomieszczenia wykrapla się na ściankach tej butelki, ponieważ jest ona oczywiście o niższej temperaturze. Dokładnie to samo dzieje się w wymiennikach Waszych kotłów. Oczywiście nie jesteśmy w stanie zauważyć tego zawilgocenia na wymienniku, ponieważ jest on osłonięty odpowiednio grubą warstwą izolacji oraz oczywiście obity ładną e, blachą. E, praktycznie jesteśmy dopiero, widzimy skutki tego roszenia, czyli tej korozji niskotemperaturowej, yy, przyspieszonej tym procesem korozyjnym, dopiero w momencie, kiedy mamy wielką plamę wody pod naszym kotłem i praktycznie kiedy jest za późno. Dlatego teraz pokażę Ci pięć sposobów, w jaki sposób zabezpieczyć nasze kotły na paliwo stałe przed niską temperaturą powrotu, tak aby maksymalnie wydłużyć ich żywotność. Zapraszam. Sposób pierwszy. Zobaczcie, schemat z zaworem trzydrogowym zainstalowanym zaraz na zasilaniu. W tym schemacie mamy pełną możliwość nad kontrolą wody powracającej do kotła, mamy pełne zabezpieczenie powrotu. Nie, nigdy tak nie wykonujmy instalacji z kotłem na paliwo stałe. W tym schemacie, zobaczcie, nie mamy żadnej kontroli nad temperaturą powracającą do instalacji. Możemy jedynie wysterować sobie temperaturę wychodzącą na grzejniki, tak, czy na podłogówkę.
Jak ten układ przerobić? Zamontować zawór trzydrogowy na powrocie do instalacji oraz zainstalować siłownik, podłączając go oczywiście pod regulator. Dopiero w tym układzie możemy określić minimalną temperaturę powrotu. Oczywiście w tym momencie nie mamy kontroli nad temperaturą wychodzącą na instalację. Dlatego też przejdźmy do sposobu drugiego. W tym schemacie z zaworem czterodrogowym mamy możliwość podwyższenia temperatury powracającej do kotła oraz również wysterowania sobie temperatury wychodzącej na obiegi grzewcze. Oczywiście w tym schemacie musimy zainstalować również siłownik, podłączając go pod odpowiedni regulator z funkcją ochrony powrotu. Dopiero po osiągnięciu temperatury powrotu zawór przełączy się na wysterowanie obiegu grzejnikowego bądź obiegu podłogówki. Moim zdaniem jest to najlepsze rozwiązanie w momencie, kiedy mamy stary kocioł zasypowy i wymieniamy go na kocioł na przykład ekogroszek w stosunku jeden do jeden. Nie chcemy dokonywać wielu poprawek na instalacji i mamy jeden obieg grzewczy, więc ten zawór idealnie się nada. Sposób trzeci to zawór temperaturowy A T V. Moim zdaniem jest to najpewniejszy sposób na zabezpieczenie Waszych kotłów przed niską temperaturą powrotu. A dlaczego? Ponieważ do tego zaworu nie potrzebujemy podłączać żadnego siłownika, ani regulatora, ani nawet podłączać zasilania. Zawór ten wyposażony jest w fabryczną nastawę poprzez element termostatyczny, który odpowiednio dozuje sobie przyłącza wody gorącej i powracającej z instalacji. Jedyne, o czym musimy pamiętać, to o odpowiednim montażu tego zaworu na instalacji. Montujemy go zawsze na powrocie. Pompę umiejscawiamy pomiędzy kotłem a zaworem. W tym momencie pod-, pompa będzie mogła zasysać wodę gorącą oraz powracającą z instalacji. Pracę tego zaworu możemy podzielić na cztery etapy. Po szczegóły odsyłam Was tutaj. Tam szczegółowo omówiłem zasadę działania zaworu A T V. Również za pomocą sprzęgła hydraulicznego B L H możemy podwyższyć temperaturę powracającą do kotła.
Oczywiście musimy dokonać odpowiednich obliczeń, tak aby pompa obiegu kotłowego miała wyższą wydajność niż suma wydajności pomp na instalacji, niż te trzy pompy, które widzicie tutaj na instalacji. W tym momencie więcej czynnika grzewczego dodajemy do źródła ciepła, czyli więcej energii cieplnej, niż odbieramy na instalację. W tym momencie dochodzi do podmieszania się wody w sprzęgle hydraulicznym, co skutkuje podwyższeniem temperatury powracającą do kotła. Oczywiście taki montaż jest możliwy dopiero po odpowiednich obliczeniach oraz ustawieniach pomp obiegowych. Dlatego też przejdźmy teraz do sposobu piątego. Sposób piąty jest niejako połączeniem zaworu temperaturowego A T V ze sprzęgłem hydraulicznym B L H. W tym momencie nie musimy się przejmować obliczeniami hydraulicznymi, ponieważ zawór A T V zabezpieczy nam w stu procentach odpowiednią temperaturę powracającą do kotła. Natomiast sprzęgło hydrauliczne w tym układzie, e, nie tylko oddzieli nam hydraulicznie obieg kotłowy od obiegów, e, na, wychodzących na instalację, ale również doprowadzi do odpowietrzenia całej instalacji i usunięcia, e, zanieczyszczeń, które wytrącą się w tym sprzęgle hydraulicznym. E, przedstawiony schemat oparty został o grupy pompowe Primotherm, które niewątpliwie bardzo ładnie prezentują się w kotłowni i zapewniają optymalne, e, przepływy potrzebne do obiegów zarówno podłogówki, jak i grzejnikowych. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że dzięki tym cennym poradom Twój kocioł będzie Ci służyć przez wiele lat. Nie zapomnij o zasubskrybowaniu naszego kanału, kliknięcia łapki w górę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dzięki, cześć!